Edyta Zajac pokazala zdjęcie sprzed prawie lat. Bardzo się zmienila, foto. Edyta Zajac dotychczas była kojarzona jako działająca w modelingu była żona Jakuba Rzezniczaka. Ostatnio postanowila spróbować jednak czegoś nowego niż pozowanie przed obiektywami czy chodzenie po wybiegach i aktualnie stawia pierwsze kroki w roli prezenterki. trzydziestoczterolatka została bowiem prowadząca nowego randkowego show, True Love. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Mimo że Edyta wyrasta właśnie na nowa gwiazdę T V N, nie zapomina o tym, skąd się wywodzi. Dlugionoga piękność postanowiła przypomnieć, jak wyglądała, gdy zaczynała pracę jako modelka. Podczas ostatniej wizyty u babci, która odwiedziła z okazji osiemdziesiąt pięć urodzin, znalazła zdjęcie sprzed prawie dwudziestu lat. Tymczasem u babci szesnastoletnia ja, napisała pod opublikowanym na Instastories zdjęciem. Trzeba przyznać, że już jako nastolatka Zajac oszalamiała uroda. Zobaczcie ja na archiwalnym kadrze. Bardzo się zmienila. Przypominamy, że ukochana Michala Mikolajczaka nie jest jedyna celebrytka, która postanowiła pochwalić się fotografia sprzed lat. Niedawno pisaliśmy o tym, że Katarzyna Glinka podzieliła się z fanami starym zdjęciem z rodzinnego albumu. Katarzyna Glinka pokazała zdjęcia sprzed dwudziestu lat. Mieszkałem w San Diego. Ominął mnie kalifornijski kult bycia slim, foto.